Dzień dobry, witam. Dzisiaj sobie gramy w takie kwiatki z Wiktorem.
Cześć!
Dobra, to Wiktor, chodź, zaczynamy. Ja mam, jak cię nie było, to ja mam takiego grzybka.
Dobra, ja, ja jestem lodowatym, bo... A, bo ja właśnie jestem takim lodowatym, który jest lepszy niż Antek, ale widzę już, że przegrywamy, bo oni nie umieją grać.
No. No, ale niestety po y, Wiktor jest zadanie lepszy, bo wcześniej w to zaczął, ale ja też wcześniej trochę grałem, ale
No. Już mam prawie sto dziewięć... U, mam sto dziewięćdziesiąt siedem, tych takich może sobie kupię nowego skinka.
ja mam niestety, ale większą rangę niż, niż Wiktor.
No bo ja nie zbieram nam.
No właśnie, Wiktor to nie zbiera.
Poczekaj, ja na chwilkę sobie wezmę innego skinka.
Ja sobie tak...
A nie, bo ja muszę, y, żeby zombie mnie zaatakował. Bo to nie dojdę do...
Ja takiego tego grzybka sobie wziąłem, bo on jest, sobie kupiłem go i sobie...
No on jest właśnie na daleko szczerze.
No i one co, co...
Ja, ja się zabiję, aby mieć nową postać.
A kupić sobie?
No, kupię. I wtedy, o, patrzcie, tu są obrażenia. Dobra, zginąłem i wtedy tak dym leci z ciebie, jak przegrywa.
No dobra.
Dobra, ja kupuję hop, plant hop. I co mogę kupić za sto pięćdziesiąt? Mogę kukurydzę. Ale chyba sobie uzbieram na kogoś innego. Za trzysta może. Dobra, poczekam. Nie, albo nie, kupię sobie.
I teraz przepraszam, że mój kuzyn Adam dzwonił, ale niestety rozłączyłem się, bo jakby, jakbym gadał z nim, to tak to by nie było nas słychać, a, a tak to, to ja ty...
Nie. Kupiłem kukurydzę. Kupiłem kukurydzę.
No, a tak tylko z Wiktorem jestem.
Ale widzę, że kukurydza jest trochę... Ej, kukurydza, kukurydza ma takie dodatkowe coś. I to...
Wiem, każdy wszystko ma dodatkowe coś.
Nie, niektórzy ma. Tutaj mam pokazany taki wózek.
Ja mam na razie dziewięćdziesiąt sześć.
I, i to zabije na hita to coś. To z...
Ale to, to masz tylko mało razy, tylko dwa razy masz.
Nie. I to po prostu pokazuje, że jak na przykład grasz na...
Masz takiego powera tu na dole, a nie, już go wykorzystałeś.
No.
Na większą falę ja sobie go wykorzystam, a mam takiego jednego.
Ej, jak ściana, to one się zatrzymają. Albo nie, nie zatrzymają się tylko...
Kukurydza jest dobra.
Tak, on jest o wiele lepszy niż ten właśnie.
Grzybek.
Nie, o wiele lepszy niż, ale też chyba ten co... Ten niebieski. Szlinka. Jak wygracie w oryginał Plant versus. Zombie dwa, to jakim jesteście w świecie, to napiszcie w komentarzach. Bo ja jestem na mm, takim dinozaurowym. Strzelam do nich. Fire. Kurde, czemu go nie zabiłem na...
Na większą, na, na, no na, na większą falę to yy, ta powera tego wykorzystam.
O, zabiłem na hita. I zabiłem go.
Tam w rogu widzę na dole.
Zabiłem takiego Fire.
Pod rank. Ja co tam zbieram.
Dobra,
A ile masz kasy?
ja sto jeden. Ci takie słoneczka, nie?
A ja mam trochę więcej.
Bo słoneczka to... Wiecie, jak wiecie skąd się zdobywają słoneczka, to napi- to powiedzcie po prostu. Na komentarzu, bo wszystko można. Ja właśnie sobie strzelam super. Tylko to jest... On jest na blisko, ten kukurydza. A grzybek i ten... Jak się to nazywa? Ej, to go zatrzymało jednak. A nie, na chwilkę.
Ej, powera chyba wykorzystam, bo trochę jest trudno.
Nie jest trudno.
Czy nie? O kurde, biją mnie.
Super.
Co? Super.
W ogóle nagrywanie jest włączone?
No tak, nagrywamy dalej, dalej. My gramy jeszcze dziesięć minut.
Jak, jak, jak skończymy to, to ja obejrzę sobie ten film, bo jestem nawet ciekawy, czy to naprawdę.
No, trzy, trzy.
To trzyma w ogóle.
Ciekawe, nie?
Jak oni szybko biegają, musimy ich pokonać.
No dobra, już powera wykorzystuję chyba.
No już się za trudno. Trochę.
Dobra, power!
Dra Powera! Znaczy takiego, takiego słabszego Powera.
Power! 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 Już skończ.
Po co ty wykorzystujesz Powera?
Co?
Już mam mało H P. Bo ja by do nich podchodziłem.
Ja też mam mało. Ile masz H P? Pięć, no też pięć. Może u Wiktora nie widzicie, ale... Ale... Ale dobra.
No bo jeszcze nie mam kanału na YouTube. Ale już się szykuję.
No, Wiktor się już szykuje, też będzie miał kanał.
No bo mam filmiki już nawet nagrywane. I że jak będę już mieć konto, to od razu sobie je tam...
No, Wiktor już będzie miał, niedługo będzie miał kanał, więc wyczekujcie i jak będzie miał...
Ej, ta kukurydza więcej zadaje niż ten lodowaty gościu. Ten piszoter, jak mówił kolega. O, zginąłem.
Wy, wyczekujcie na Wiktora kanał, bo napiszę wam na społeczności tam na YouTubie, jak jego kanał się nazywa.
Ej, ty można... Ja zdejmę bluzę, bo jest naprawdę gorąco łanka.
I wtedy po prostu napiszę wam na społeczności i napiszę, że jak się nazywa kanał Wiktora, bo Wiktor jeszcze wszystko myśli i tak dalej.
Tak.
No.
Jeszcze muszę sobie chyba wyłączyć kontrolę rodzicielską na YouTube.
No. Musi sobie wyłączyć. Okej,
Jak mama się zgodzi oczywiście.
no.
Ale fajnie.
Wiktora jeszcze nie znacie, bo to dopiero pierwszy film z nim, ale będę z nim więcej na pewno nagrywać.
Mm, no właśnie. Ale nie. Jeden filmik, co y, był ze mną, to nie w ogóle się tam nie pojawiałem, tylko Antek mówił o mnie. Że jak otwiera Piratixy, to mówił, pewnie mój kolega będzie chciał się wymienić za koziołka motołka. A, mogę wam później puścić. Tylko na razie musimy wygrać. Mamy, zaraz będzie pewnie noc. Bo to będzie noc.
Ej, Powera ma jeszcze jednego, ale na razie nie chyba.
Nie, ja bym chyba wykorzystał, patrz. Nasza baza ma już tam.
Ej, nie, no bo są trochę dużo. Ej, ja masz pięć H P?
Ja mam dwadzieścia pięć K P. No szybko, bo oni się dostawają już do bazy.
Dadu.
Kucharz! Ty powinien swoją patelką walnąć siebie, a nie nas.
Ma sto pięćdziesiąt. Kupować kukurydzę?
No ja bym ci opylał, bo on ma bardzo...
Dobra, widzę, jak Wiktor mi każe kukurydzę, to kupujemy.
Mówię, że tak.
Kukurydza jest za sto, tak?
Mm, nie, więcej.
To patrz.
A no to się mogłem pomylić.
To jest kukurydza na pewno.
O, dobra, chyba kolejna.
Wiktor, to jest na pewno kukurydza.
Poka.
Bo nie ma innego, czekaj. Idziemy, idziemy.
Już ma nasza ma...
Patrz.
No to jest to. Nasza mapa już ma... Znaczy na, nasze drzwi, czyli ten człowiek, co nas właśnie zasiał, to wtedy on, on już ma malutko bazy. Centralnie zaraz mu się skończy.
A ile ty kukurydza zadaje? Czekaj, zobaczę.
Siedem. U mnie zadaje siedem.
A. Można upgrade'ować też.
A ja nie wiedziałem. Ale tu...
Ja mam już czwartą rangę, jakby co.
Ja trzecią, bo ja nie chcę rangi.
A nie, bo to jak się zabija, to się wbija rangi.
No bo właśnie ja, ja właśnie mało, mało zabijam, bo ja po prostu ich atakuję i oni atakują właśnie ich.
Ale nie, ja też. Musisz dużo atakować i, to, i, te, i tak nawet jak dużo zaatakujesz.
Dobra, mam takiego...
O, Adam do nas dołączył.
No nie no. Ale nie, no to fajnie będzie. W trójkę weselej. Tylko mnie, to by miał odcinek ze mną.
No. Ej, dobra, czekaj chwilę, bo muszę iść do...
Ej, ty, to koszt... Jak rzucę takim śląskiem, jak takim lepszym kukurydzą, to jedenaście.
Czekaj, piszę do Adama na czacie, że nagrywam.
Jezu, co to było?
Co?
Wszystkich na żółto wzięło, no szybko. No nie. Widzowie by zobaczyli, jak wszystko się zmieniło na żółte. Te zombiaki. Nienawidzę zombiaków.
A powera masz?
Ale takiego...
Nie, ty nie masz akurat, ty masz zero. A jakby co?
Dobra, spowolniłem go.
Ej, no, a co to daje moc, ta druga?
No można, bo ona zatrzymuje i, i jeszcze daje więcej. jedenaście daje. O, jedenaście dało. Ja mam pięć K P. To się pokazuje właśnie.
Ej, no zatrzymała czas mu, temu jednemu. Dobra, szybko obijam. Ej, powera chyba wykorzystuję, bo jest trudno.
No.
Dobra. Power! Bu, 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 pu, pu, pu. Ej, nie, power nic nie daje.
O, pokonali mnie, ale przynajmniej go zatrzymałem.
Oj, po co rozwaliłem?
No właśnie. Wszystko się pojawiło na... Wszyscy się pojawili na żółto. Te zombiacy. Bo ja chyba biorę tego niebieskiego, bo jest trudno, a wtedy to ich tak spowalnia, dobrze.
Kukurydza jest dobra. Widzę, jakbyście grali tą grę, później wam napiszę na spo- na, w komentarzach, jak ta się gra nazywa i, i sobie w nią pograć, bo naprawdę fajna gra i polecam wam wybierać kukurydzę na sam.
Ja bym mógł nawet teraz bym mógł.
Jak macie sto, to polecam.
O, specjal wafy, czyli teraz będzie noc zaraz.
No, a i pole...
A więc teraz powinien...
polecam wam y, to, te, tą kukurydzę, co my mamy.
Kosiarka! Kosiarka!
Gdzie kosiarka?
Tutaj. Widzisz kosiara? Tam była.
A, zginęła. Ej, no, po, oni z kosiarami.
Tutaj. Dobra, ja rozwalę. Nie, jeszcze dużo jest tymi kosiarami.
Ej, kurde, mniej H P zadaję. O, teraz więcej.
Nie, bo ja daję po pięć. Im daję.
H P?
No. Zabijam ich po pięć. To jeden.
A ja siedem dostaję z tą kukurydzą.
Ja chcę go zabić, bo wtedy się dostaje powera.
Ej, ale jak masz...
Mam dwa... Mam jednego powera. Czekaj, co robi ten power?
Dobra, zginął.
Ty, skakający zombie. Z... Widzisz, Antek?
On ska skacze na kosiarce.
No i to właśnie... Jaka wielka kosiara, zobaczcie.
O Jezu, traktor!
Nie, nie, czekaj, muszę się... Ej, no to jest traktor.
Widzowie, traktor, my jeszcze na tym wave'ie nie byliśmy.
On jeszcze ma dodat... On jeszcze go ulecza. Czyli mniej mu zadajemy. Wszyscy na niego atakujemy. No i znowu skakający.
To, nie, ja na razie obijam tego.
Tak, ja też.
Ej, co to za złoto?
No właśnie, to jest właśnie od kukurydzy to się robi.
A dobra, też. Kurde, dedłem, ale macie spowolnienia. Dałem wam.
No i ja atakuję go ciągle. O, pokonaliśmy tego kosiarką dużą.
Dobra, też...
Teraz te malutkie kosiarki musimy rozwalić.
Ej, no.
Kosiareczki, baraneczki, bo ich jest już dużo.
Ej, mi się...
O, pokonaliśmy dużo.
No, ale coś będzie lepszego, tak mi się wydaje.
Mi też się tak wydaje, ale powinno być już...
Czekajcie, dojdziemy do, do lepszego wave'a. Co nie?
A ja jestem koło ciebie akurat.
Co?
Ja, ja mam... Ej, podaj im wiki, jak się nazywam. Pro. Możecie mnie dodawać na Roblox.
No, dodawajcie y, mnie też.
Bo Antek to...
Ja się nazywam Antek Plus, a Wiktor się nazywa Pro.
Pro, no bo... Ja wcześniej się nazywałem Wik, ale im...
Później wam wyślę zdjęcia, jak my wyglądamy, jak się wy- nazywamy na społeczności, to możecie nas dodać, bo akurat ja muszę trochę znajomych pousuwać, bo ja mam bardzo dużo.
Nie. A ja widzę...
Ale Wiktora to muszę się dodawać. Póź- później wam po odcinku wyślę.
Kurde, patrz kto tutaj jest, chyba muszę... Ulta.
Ej, kurde! Nie!
Nie! Uuu, przeżyła jeszcze.
Ej, traktor!
Du- traktor! My się zakupili dwa traktory.
No moje.
O, po jedną pokonaliśmy. Dobra, to teraz drugą. No, te, te malutkie są głupie, bo one skaczą. Ała, zginąłem, dead. Ma zero H P. Ja chyba sobie zmieniam na kukurydzę, bo kukurydza jest chyba lepsza. Bo, ale tyle samo kosztowali. Znaczy nie shop, tylko jak wejdzie się w te drzwi plały, to pisze, to wtedy...
Powiem wam szczerze, że Wiktor jest skupiony na tej grze.
I to bardzo jest, aż mi... I teraz tak gorąco tutaj jest.
No.
To, to...
Już mam gorący telefon.
O, już trzy traktory idą.
Ale ja już mam gorący telefon.
Ja też. Ale to właśnie... Wiesz dlaczego?
Od grania.
No. Ale nie to... I ole go walnąłem. To na żółto się ten traktor pali. On śpi.
Ej, szkoda, że powera nie mamy.
Nie, ja bym chciał. Mówię takiego zombie, który...
O, dobra, zatrzymałem traktor.
Ja dawno zatrzymałem traktor. Ty mi teraz o tym mówisz. Teraz zatrzymałem znowu traktor. A ty ile masz klejnotów?
Za rady?
Ja dwa.
Za co się dostaje klejnoty?
Nie wiem. Wy możecie napisać, widzowie.
Jak znacie tą grę.
Nie jestem z tym koka... Ten co skacze, gnojek. O, pokonałem go.
Nie, Wiktor, nie mów tak.
Ale zombie to prawda, że on jest naprawdę.
No dobra, Wiktor, tak się na odcinku nie mówi.
Dobra. O, ktoś wykorzystał tego ulta, Paleo. Paleo. Nie umiem.
Nie przesadzaj sobie. Z przeklinałem, bo to było akurat trochę brzydkie. A druga sprawa, że w ogóle na odcinku nie przeklinałem.
No to tam się
Więc to przepraszam i co za Wiktora, a Wiktor taki jest.
Mm, mm, nie mięczek.
No.
O, pokonałem kościary.
A ile dają traktory tak w ogóle?
Znaczy, nie wiem. Ale mamy, pokazuje mi, że dziewiąty level mamy.
Dobra, dedu, zabijam. Ej, traktor mi się daje!
Zginęliśmy, bazę nam pokonali.
O kurde, ale ma... ile masz hajsu?
Tyś sto osiemdziesiąt siedem, mogę to sobie kupić.
Na razie nie kupuję. Jakby co, widzowie, ja teraz wejdę w shop. Nie kupujcie tego.
Ja też.
Patrz, tego. Bo to się nie opyla.
Nie, tak, to, to jest prawda, on się nie opyla. Już go zaraz pokonają i bez sensu stawiać.
No właśnie.
Jedynie to ja bym ci polecał takiego za sto i on właśnie stoi i tylko traktory albo kosiarki mogą pokonać. Zwykłe nie mogą chyba go pokonać, bo kosztuje sto.
No właśnie, za sto się opyla. I tak się nic nie opyla.
Słonecznik, który daje pięćdziesiąt opyla się, ale nie wiem.
Ej, bo odkryłem coś, że jak wejdzie się w shop, to jeszcze obok, jak po tych słoneczkach są te klejnociki. Może jak się je kupuje, to ma się te klę, klęcio, klęciociki.
Ej, dobra, dawajcie, kolejna gra.
Ej, wiecie, że ta pszczółka, yy, która kosztuje dwieście pięćdziesiąt, to ona lata?
Czekaj, im pokażę, bo u ciebie nie widzą. Mm. Ta, no, ta pszczółka.
To już ci pokażę.
Ona jest bardzo dobra.
No, ona właśnie z daleka strzela takimi...
Żądłami.
No. No to ja biorę...
Ja biorę kukurydzę.
Ja też. O, jeszcze nie możemy, chyba. A nie możemy. Już jestem.
Ej, ale oni zablokowali ty, ty, tym za sto tam.
Mam pierwszy level.
Tam po prawo masz y, ty za sto ten bloczek jakby kupili.
Ej, a ty masz takie zombie obok? Jak masz na przykład te klejnociki, to jeszcze są takie głowy zombiaka, to co?
Tak, ile masz kidów?
trzydzieści jeden.
Ja mam siedemdziesiąt trzy.
No bo ja właśnie ja ich nie pokonuję, tylko właśnie ich obijam, a inni ich pokonywają.
A za trzydzieści, za trzydzieści...
Ej, patrzcie, ktoś tutaj postawił.
A coś ci powiem, jeszcze za trzydzieści pie-, pieniążków możesz sobie ulepszyć i to będzie ci zadawał y, ta kukurydza dziewięć.
Ej, Antek? Antek, a pokaż widzom tego, kto, jak ktoś jest naprawdę, nie wiem. On po, patrz, obok jest, są te, te...
Ej, daddy, uda- zresetuj się. Czyli wiesz co tu.
Ej.
Paweł, chcę coś ci pokazać i, i, fajnego.
No dobra.
Re- reset. Wyczekamy tutaj na Wiktora.
Spoko. Już jestem.
O, dobra, jesteś. Gdzie jest? Chodź za, chodź za mną. Tu nie ma upgrade'ów, za mną.
No co?
Yy, upgrade'y są tu, chodź. Chodź, wchodzisz tutaj, czekaj, przy, przyciśnij i patrz.
Ja tu nigdy... Wiem.
Tutaj wybierz sobie, patrz.
Zostało pokazane do...
I tutaj za trzydzieści, jak kupisz to za trzydzieści, to wtedy będzie, będzie ci zadawało dziewięć.
Dobra, to jak... Wszystko wykupiłem, a to tam.
W sumie też. Co, co nam szkodzi z Wiktorem?
No właśnie. To jest gra. Jakby to jeszcze były prawdziwe słoneczka, to... Close.
Ile masz pieniążków?
sto trzydzieści dwa.
sto dwadzieścia trzy.
No.
Ja mam sto pięć. Dobra, idziemy.
Biorę słoneczniczka.
I to będzie ci więcej zadawało. A i teraz... Wziąć kukurydzę? Ona ma trzydzieści H P.
Jo. No gdzie ty to widzisz? No ona ma czterdzieści.
No, ulepszyliśmy ją i ona zadaje dziewięć.
No czekaj, ja zobaczę.
Ej, ulepszenia są dobre.
Ej, ja na hita się zabiję tych malutkich, a ten power to już zobaczę. Kurde, zombie mnie zaatakował. Ej, te zombie malutkie atakują po pięć.
No nie, kontra rodzicielska.
Ej.
Sorry widzowie, muszę trochę przestać grać, tylko zadzwonię do mamy.
Wiktor już zakończył z nami grę, dlatego że...
Nie, zaczekaj, ja zaraz zadzwonię do mamy.
Dlatego, że po mu coś się zablokowało, więc przepraszamy, ale Wiktor niestety, no, kontrolę rodzicielską.
Mam kontrę rodzicielską. A zaraz załączę.
No, zaraz Wiktor dołączy. Więc wiecie. Teraz Wiktor będzie gadał, bo musi co odblokować. Więc sorry, ale Wiktor teraz opuścił nas na chwilę.
Mama nie odbiera.
Ale już długo ten odcinek trwa, ale będzie trochę jeszcze trwał.
Właśnie o to chodzi. Widzowie muszą nas subskrybować.
No, do dwudziestu pięciu minut sobie nagramy.
Mama nie odbiera, napiszę jej. Albo zaraz zadzwonię.
Dobra, jakby co.
O Jezu, ja nawet nie mogę, nawet nie mogę napisać.
Dużo przeszliśmy i napiszcie w komentarzach, czy nam dobrze szło.
No ja nie mogę napisać. Mama, odbierz. Je, dobra, zadzwonię do babci, aby zadzwoniła do mamy.
Ej, słoneczko. Ej, słoneczko ulecza. Wiktor, wiesz, że słoneczko ulecza?
No wiem. Ja myślę, bo ja wcześniej zapomniałem. Babcia, zadzwonisz do ma... Zadzwonisz do mamy? Rozłączyła się.
Kto?
Mam. Babcia się rozłączyła, może dziadek odbierze. On jest kurde na imprezie.
Dobra, i tak zaraz kończymy odcinek, więc Wiktor to... Wiesz.
Będę się bawić u Antka. Halo? Dziadek, zadzwonisz do mamy, bo mama do niej, od niej nie odbiera. E, że, powiedz, że żeby mi odblokowała telefon. Po prostu po, zadzwoń do mamy i powiedz, żeby zadzwoniła do mnie. No, u kolegi. I nagrywamy na YouTube'a. No wiem, ale może od ciebie odbierz. Skąd wiesz? Skąd wiesz? Dobra. I tak zadzwoń, i tak zadzwoń.
O Jezus, Jezus. Ej, teraz czwarty wave to... O kurde! Go jeszcze nie było!
Poka.
Bombowiec. To z bombą.
Kurde, szkoda, że ja tam nie jestem. Bo ja jestem lepszy od ciebie, to bym mógł ci pomóc.
My sobie z nim dajemy radę.
Mama to naprawdę, jak chce mieć kontrę rodzicielską, to niech ją zachowa.
A to ci, o, mama ci tak robi?
Nie, to się samo robi. Bo ona ustawia godziny i kurde.
No to mówię ci, Wiktor.
Ja też mam takiego liska.
Dobra, widzę ten ostatni live z, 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 rozwalimy bo, tego z bombą i już kończymy odcinek, bo naprawdę dwadzieścia minut to już przesada.
To to już dwadzieścia minut?
No to już to, to tak długo trwa, no.
A ja chyba będę u ciebie nocować, bo no nie wiem, kiedy oni po mnie przyjadą.
Kiedy będziesz, kiedy przyje, przyjedzie?
Ale mów, a jak znacie Piratix widzowie, to Knaker jest lepszy niż rekin.
No to akurat prawda, ja.
Jest o wiele większy.
No.
Je, I są lepsze monety, bo i lepsze postacie. A ja widzowie mam tylko statek rekina. Na początku Antek był najlepszy, później Szymon, później ja. Bo tylko my zbieraliśmy. Później najlepszy byłem ja, później yy, Antek, później babcia do mnie dzwoni. Halo? Zadzwoń do mamy, żeby mi odblokowała telefon. A skąd ja mam to wiedzieć? No to... O, nie. Dobrze, dobrze, to może zadzwonić do mamy?
Jezus, dobra. Zaraz kończymy odcinek, bo tutaj się jaja robią.
Ech, widzowie, szkoda, że nie mogę jeszcze grać z Antkiem, ale chętnie bym zagrał, tylko widzicie, jak mama jest szalona.
Dobra, bomba jest rozwalona? Czy nie?
Nie wiem.
Rozwalona. Dobra, widzę, kończ, kończymy odcinek. To na, ra- to na razie.
Nie no, dawaj do dziewiątego.